Witam Was ponownie, kochani, w mojej interaktywnej wróżbie. Ta wróżba, ta prognoza będzie odpowiadać nam na pytanie, będzie prognozować cały przyszły rok 2020. Moi drodzy, wybrałam kilka talii kart. Oczywiście karty Tarota, karty Kippera, karty anielskie również. Będę mówić o wszystkich dziedzinach życia po kolei. Także zapraszam teraz przed ekran osoby, które wybrały grupę kart numer 1. Kochani, jaki będzie najbliższy rok? Obecny już. Mamy piękną kartę, kochani. Mamy kartę ósemki buław z przepięknej, najnowszej talii Ciro Marchettiego Encore Tarot. Warte jest to wspomnienia, ponieważ jak sami widzicie, talia jest przepiękna. Kochani, ta karta, ósemka buław, jest to najszybsza talia, karta w talii tarota. I tym samym oznacza, że najbliższy rok dla osób, które wybrały ten stosik numer 1, będzie bardzo dynamiczny, bardzo intensywny, bardzo szybki. Najprawdopodobniej szybko Wam przeleci, dużo się będzie działo. Kochani, też dużo się zmieni, ponieważ ósemka zmian jest nie tylko kartą szybkości, ale również kartą szybkich zmian. Oznacza ruch, oznacza podróże, dużo podróży, w tym podróży zagranicznych, oznacza szybkość działań, naszą satysfakcję, takich satysfakcjonujących działań, aktywność, dynamizm, postęp we wszystkich sprawach, natłok wydarzeń, co po niektórzy będą mieli, duże zmiany, możliwe też zmiany miejsca zamieszkania, ogólnie przypływ energii, kolejne pomysły, nagły wzrost. Także jeśli chodzi o taką ogólną prognozę, ta ósemka była bardzo, bardzo tutaj <laughs> może namieszać w naszym życiu. Ja też wybrałam sobie ten stosik numer 1, także no zobaczymy. Kochani, jeśli chodzi o uczucia, to ósemka buław jako taka ogólna prognoza mówi o nowym związku dla osób wolnych, o związku, w którym będzie bardzo dużo namiętności. No okej. To mamy kartę na uczucia, czyli mamy asa monet, również przepiękną kartę. Ja w ogóle bardzo lubię asa monet w każdej talii, ponieważ no jest to bardzo, bardzo dobra wróżba do wszystkich naszych działań. Kochani, jeśli chodzi o uczucia, as monet oznacza dla osób samotnych, to będę rozdzielać, nowy, trwały związek. Także będą tutaj konkrety już. Ta ósemka buław oznacza Oznacza szybkie zmiany, poznanie może nowej osoby lub też związek na odległość. Bardzo często ta ósemka wskazuje, lub poznanie osoby przez internet, jakąś drogą zdalną. Natomiast as monet przepowiada nam, że ten związek będzie miał trwałe podstawy i możemy razem wspólnie zamieszkać. Będzie to szczęśliwy związek. Dwie osoby będą chciały budować razem przyszłość, kochani. Także na pewno osoby samotne, które wybrały kartę numer 1, będą poważnie traktowane przez partnera. Partner może być osobą majętną również, as monet tutaj jest powiązany z finansami. Jak już mówiłam wcześniej, może to być osoba poznana albo w pracy też również, albo przez internet, albo w podróży. Szczęście. Szczęście. Ta karta zapowiada szczęście. Mówi o tym, że ten związek przetrwa cały rok. Jeśli chodzi, kochani, o związki, to jak najbardziej będą trwałe i być może będziecie planować wspólne inwestycje razem. Tak, związane z nieruchomościami, może z jakimś własnym biznesem i tak dalej. No dobrze, to przechodzimy do pracy, tak? W pracy mamy, moi drodzy, dojrzałą panią, dobre wiadomości, mamy protekcję ze strony kogoś, ze strony szefa lub ze strony osób, które zajmują jakieś stanowiska wyższe. Tutaj wszystkie osoby, które pełnią funkcje doradcze, są specjalistami w swojej dziedzinie, będą miały dobry rok. To w ogóle będzie dobry rok też dla osób, które szukają pracy lub które mają te funkcje doradcze. Dobra współpraca ze starszymi osobami, kochanie, ze starszymi kobietami, szansa znalezienia pracy poprzez pośrednictwo, dobry szef. W finansach poprawa, dobre finanse, możecie liczyć na pomoc finansową. Kochani, jeśli chodzi o zdrowie, to ósemka buław oczywiście jest kartą dynamiczną, kartą szybką i w kwestiach zdrowotnych oznacza nasze serce, nasze ciśnienie i nasze krążenie. I na te aspekty życia szczególnie musicie zwrócić uwagę, no przy takim tempie życia, jaki <laughs> będziecie prowadzić, to musicie zwrócić uwagę na swoje serce. Kochani, osoby, które będą gośćmi w domu, też tak może być, będą potrzebować jakiejś pomocy domowej, w domowych obowiązkach i No i jeśli będziecie naprawdę zapracowani lub nieobecni, to poproście kogoś po prostu o pomoc, żeby zadbał o wasz dom, jak was nie będzie na przykład, tak? No dobrze, kochani, tutaj nie ma się co bać i krępować, tylko po prostu prosić innych o pomoc lub jak nie będziecie na siłach, żeby wszystko ogarnąć samemu. No dobrze, kochani, czyli osoby, które wybrały ten zestaw numer 1, naprawdę będą miały super rok. I to w każdej dziedzinie życia tak naprawdę dużo się zmieni, dużo będzie ruchu, dużo będzie podróży, bardzo możliwe w pracy wsparcie, no i nowy związek dla osób wolnych. Także życzę Wam, aby ta pozytywna prognoza się sprawdziła, kochani, i mam nadzieję, że dacie mi znać. Dacie mi znać pod filmem, jak wróżby będą się sprawdzać. Pozdrawiam serdecznie, Beata Fortuna.